A zbliżali się do Niego wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Faryzeusze zaś i uczeni w piśmie szemrali i mówili: ten grzeszników przyjmuje i jada z nimi. Powiedział im więc takie podobieństwo: któż z was, gdy ma 100 owiec, a zgubi jedną z nich, nie pozostawia 99 na pustkowiu i nie idzie za zgubioną, aż ją odnajdzie? A odnalazłszy, kładzie ją na ramiona swoje i raduje się. Przyszedłszy do domu, zwołuje przyjaciół i sąsiadów, mówiąc do nich: weselcie się ze mną, gdyż odnalazłem moją zgubioną owcę. Powiadam wam, większa będzie radość w niebie z jednego grzesznika, który się upamięta, niż z 99 sprawiedliwych, którzy nie potrzebują upamiętania. Albo która niewiasta, mając 10 drachm, gdy zgubi jedną drachmę, nie bierze światła, nie wymiata domu i nie szuka gorliwie, aż znajdzie. A znalazłszy, zwołuje przyjaciółki oraz sąsiadki i mówi: weselcie się ze mną, gdyż znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Taka, mówię wam, jest radość wśród aniołów bożych nad jednym grzesznikiem, który się upamięta. Bracia i siostry, w liście do Tymoteusza pierwszym apostoł Paweł zapisał takie słowa: prawdziwa to mowa i w całej pełni przyjęcia godna, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników, z których ja jestem pierwszy. Tak, Pan Jezus Chrystus przyszedł, aby zbawić grzesznych ludzi. I w tym fragmencie właśnie widzimy też, że właśnie do Niego zbliżali się tacy ludzie, celnicy i grzesznicy. Celnicy to również byli ludzie, którzy byli uważani za zdrajców, ponieważ byli na usługach Rzymian, byli po prostu tymi, którzy byli poborcami podatkowymi i zbierali pieniądze dla Rzymian. Dlatego też uważano ich za zdrajców, a więc nie mieli też dobrego imienia wśród ludu żydowskiego. Dlatego też i oni również, można powiedzieć, byli na równi z grzesznikami. Za takich byli uważani. Ale widzimy, że tacy właśnie ludzie zbliżali się do Pana Jezusa. I to jest cudowne, że Pan Jezus Chrystus przyszedł, aby zbawić grzeszników. Nie przyszedł do sprawiedliwych. Nie przyszedł do tych, którzy są dobrzy, ale przyszedł do grzeszników. Takich, którzy tak naprawdę nie mieli żadnej nadziei na to, żeby pomyśleć nawet o tym, że znajdą się w niebie, czy przed tronem Bożym. Ale zobaczmy, że to właśnie do takich ludzi przyszedł Pan. Pan Jezus, który Był Bogiem odwiecznym, który jest święty i pozostawił wszystko, swój tron, majestat swój, całą swoją chwałę i stał się człowiekiem, przyjął postać sługi, jak czytamy w liście do Filipian, i stał się posłuszny aż do śmierci krzyżowej. Gdyby tego nie uczynił, wszyscy byśmy zginęli jako właśnie grzesznicy. Zasłużenie ponieślibyśmy karę. W oczach Boga wszyscy byliśmy potępieni. Nie było wśród nas ani jednego, który zasługiwałby na to, żeby mógł przyjść przed oblicze Boże. Chociaż wielu z nas wołało do Boga o Jego łaskę, o to, żeby wejrzał, żeby coś uczynił, żeby zmienił nasze życie. I Pan Bóg, zobaczmy, że to uczynił, że posłał swojego Syna. Pan Jezus był posłuszny swojemu Ojcu. On nie przyszedł tu na tę ziemię, aby zakładać jakieś swoje bogactwo, żeby odbierać sobie sławę czy chwałę, ale właśnie aby pójść na Golgotę. To był jego cel. Dlaczego? Ponieważ cała ludzkość była zgubiona. Każdy z nas, bracia i siostry. I może ktoś tam sobie myśli, że jest coś we mnie dobrego czy sprawiedliwego, ale Słowo Boże mówi, że wszyscy zgrzeszyli, brak im chwały Bożej. Słowo Boże też mówi, że nie ma ani jednego dobrego, ani jednego sprawiedliwego człowieka. Dlatego też, tym bardziej, kiedy, bracia i siostry, słyszymy takie słowa, to dziękujemy naszemu Panu, że On to uczynił, że nas znalazł, jak te zgubione owce. Był gotów zostawić wszystko, całe swoje bogactwo i chwałę, aby przyjąć postać sługi. Zobaczmy, że prawdziwie to zbawienie się dokonało, ono jest doskonałe. Dlatego nic dzisiaj do tego zbawienia nie możemy dodać. A tym bardziej cóż może dodać do zbawienia grzeszny człowiek? To jest bluźnierstwo. Jeśli coś próbujemy do tego zbawienia dodać. Ono jest doskonałe. Dlaczego? Ponieważ dokonane zostało przez Bożego Syna, doskonałego, świętego, w którym nie było grzechu. Widzimy, że tacy właśnie ludzie przychodzili do Pana Jezusa. Bracia i siostry, jaka musiała być postawa Pana Jezusa względem tych ludzi, skoro oni jednak do Niego przychodzili? Widzieli Jego życie, świętość, Jego czyste życie, a jednak oni do Niego przychodzili. On ich nie odrzucał. I zobaczmy, że tak było, że Pan Jezus powiedział: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. To jest właśnie wspaniałe być takim człowiekiem, do którego każdy człowiek ma przystęp, ten najgorszy. Ten, który jest tak jak apostoł Paweł mówi, ja jestem pierwszym z grzeszników, a jednak Bóg mnie przyjął.
Każdy z nas może to o sobie powiedzieć, bo my kiedy przyszliśmy do Pana, nic o sobie nie myśleliśmy. Przyszliśmy tacy, jacy byliśmy, zbrukani grzechem. I Pan nas przyjął. I te brudne szaty z nas zdjął i założył czyste. I dzisiaj mamy tę łaskę od Boga, że możemy do Bożego tronu przystępować. Łaska to jest naprawdę cudowna łaska. I zobaczmy, że ten zarzut, że On przyjmuje takich ludzi, stawiali ludzie religijni. To oni uważali, że widzieli Jego życie, że On jest święty, że przestrzega zakonu i Bożego prawa. Nie mogli nic znaleźć w Nim, żadnego grzechu. Ale widzimy, że On z takimi ludźmi siadał przy stole. Ludzie religijni, faryzeusze i uczeni w piśmie nie mogli tego znieść. Jak to jest możliwe? Dlatego też i my, bracia i siostry, zobaczmy, że <laughs> w oczach religijnych ludzi jesteśmy uważani za najgorszych, za heretyków. I uważamy się za pysznych, ponieważ mówimy, że jesteśmy zbawieni. Ale nie sami siebie, ale w Chrystusie. Pan tego dokonał. Dlatego jest to łaska. Religia nic nie pomoże. Nie pomogłaby żadnemu z tych celników i grzeszników. Żydzi mieli, można powiedzieć, najlepszą religię, ponieważ samo prawo Boże otrzymali z rąk Bożych. A jednak to nic nie zmieniało w życiu ludzi, którzy byli grzeszni, którzy borykali się z grzechem, którzy mieli problemy, którzy chcieli zmiany swojego życia. I taką odpowiedzią stał się Pan Jezus Chrystus. To łaska stała się właśnie przez Niego, jak mówi apostoł Jan w Ewangelii Jana. Łaska stała się właśnie przez Bożego Syna. I Pan Jezus dał im takie podobieństwo, że któż z was, gdy ma 100 owiec, zgubi jedną z nich, nie pozostawia 99 na pustkowiu, nie idzie za zgubioną, aż ją odnajdzie. Tak, bracia i siostry. On tutaj mówi, że tych 99 to było sprawiedliwych, ale ta jedna owieczka była zgubiona. I to znaczy, że gdyby na tej ziemi żył tylko jeden człowiek, który uważałby się za grzesznika, Pan Jezus by za niego umarł. By przyszedł na tę ziemię. Za tego jednego. Bracia i siostry, to jest cudowne, że łaska Boża, że Pan Bóg otworzył nam nasze oczy, że my zobaczyliśmy swój stan, że jesteśmy zgubionymi grzesznikami. I łaska Boża, że zaczęliśmy wołać jak ta owca. Zaczęliśmy wołać do naszego Boga, a On nas wysłuchał, On nas znalazł. On nas wziął na swoje ramiona I jest napisane, i raduje się. Jest to radość dla Pana, że człowiek uznaje się za grzesznika, że traktuje Jego słowo poważnie, że przyjmuje Bożą prawdę, bo to nie jest takie proste. To Duch Święty przekonuje człowieka o grzechu, sądzie i sprawiedliwości. I to nie jest takie proste przekonać człowieka o grzechu. My mamy wrodzoną sprawiedliwość, swoją sprawiedliwość. Ilu ludzi uważa się za sprawiedliwych i dobrych w swoich oczach. Ale tylko Boża łaska może sprawić, że zaczynasz patrzeć inaczej na siebie. Że przyznajesz się, że jesteś grzesznikiem i potrzebujesz Zbawiciela, potrzebujesz Boga, bo tylko On może nas uratować. Zobaczmy, że bracia i siostry, niebo będzie pełne grzeszników. To jest niesamowite. Oczyszczonych krwią Bożego Syna, tego Bożego Baranka, który tam na krzyżu Golgoty oddał swoje życie. Bo w żaden inny sposób byśmy tam się nie dostali. Musimy o tym pamiętać. Jeden z psalmów mówi właśnie: Panie, któż wejdzie tam na górę? Tutaj chyba 24 psalm o tym mówi. Któż może wstąpić na górę Pana? Kto stanie na Jego świętym miejscu? Któż? Kto ma czyste dłonie, niewinne serce? Kto nie skłania duszy swej ku próżności, nie przysięga obłudnie. Ten dostąpi błogosławieństwa od Pana. Bracia i siostry, takim był właśnie Pan Jezus Chrystus. To On stał się dla nas drogą, prawdą i życiem. To On stał się drogą do Ojca, do tego Bożego przybytku. To Pan Jezus Chrystus. Dlatego dziękujemy Mu za to. I całe niebo się raduje, kiedy jeden grzesznik się upamięta. To jest cudowne. Zobaczmy, bracia i siostry, że Pan Jezus Chrystus, dopóki czas łaski trwa, będzie nawoływał. Będzie wołał każdego człowieka. Będzie szukał. Oczywiście w jaki sposób? Używając właśnie swoich narzędzi. Tych, którzy złożyli swoje życie w ręce Pana, którzy dają się prowadzić Duchowi Świętemu. Bo któż może odnaleźć zgubioną owcę, jeśli nie Pan? Musimy być na Pana zdani, być Jemu poddani i posłuszni, żeby odnaleźć te zgubione owce, które wołają, które potrzebują pomocy. Bracia i siostry, jak bardzo Pan musi zmienić nasze życie, nasz charakter, żebyśmy byli jak On, którzy pomimo czystego życia i świętego, ale jesteśmy ludźmi otwartymi, ludźmi, którzy są otwarci na innych, bo przecież my też byliśmy zgubieni, żyjący w swoich grzechach. Dlatego jest to tak ważne, żebyśmy właśnie nosili ten Chrystusowy charakter.
Pana Jezusa Chrystusa, żeby On nasze życie przemieniał, aby być otwartymi na innych, aby ta Boża miłość wylewała się w naszym życiu właśnie przez nas, aby umiłować tych wszystkich, którzy żyją wokół nas. Dlatego też jest to łaska Boża, bracia i siostry. Jesteśmy dzisiaj ludem odkupionym, ale miejmy na uwadze tych, którzy giną. Bądźmy tymi, których Pan używa, których Pan może prowadzić, abyśmy zawsze byli otwarci. A dla tych, którzy giną, którzy żyją w swoich grzechach. Ale zwiastujmy im wspaniałą rzecz, że Pan Jezus Chrystus przyszedł, aby zbawić grzeszników. I jest to prawdziwa mowa. Dlatego tego się trzymajmy i bądźmy prowadzeni przez Pana każdego dnia. Amen.
Amen.